Kiedy? Q and A.
A one, two, three.
Tak, ziomeczki, nareszcie nagrałem dla was te Q and A. Yy, nagrywam to już kilkunasty tysięczny raz. No nie, bo po prostu są problemy techniczne, a przez to, że ja nie nagrywam, to wy mnie unsubujecie, a ja, a ja tego nie chcę, dlatego nagrywam i czekajcie, bo teraz sobie włączam właśnie pytania. Zaczynamy i tak, nie wiem jeszcze nawet, gdzie będzie ta czekolada, bo jeszcze nie, mieliśmy tą scenę nagraną, ale gość, który to nagrywał, nie wiem, co zrobił, miał mi to przesłać i wiecie, pff, i usun-, nie wiem, nie da się tego nigdzie znaleźć, więc okej. Okay. Więc czytam pierwsze pytanie od Wiktora Z Z. Blow czy Mandzio? Ja oczywiście, Blow, oczywiście, dlaczego oczywiście? Ja po prostu wolę Blowa, tak. A LOL czy Smite? Nie grałem ani w to, ani w to. Yy, teraz pytanie od, Pat-, od Pata. Yy, z jakiego youtubera brałeś? Bierzesz przykład? Chyba największy przykład właśnie biorę z Reziego, bo bardzo go lubię, oglądam, podoba mi się. No, oczywiście tam też trochę z Pingwina, ale najbardziej z Reziego. Okej. Yy, I Wiktor Z Z, czy będzie jeszcze seria Minecraft ciekawostki? Właśnie, właśnie chodzi o to, że ja nie mam za bardzo jakichś ciekawostek, bo wiecie, poza tym jakoś, tak jakoś nie chce mi się tego nagrywać. Dobra. Mm. Kole- I znowu pytanie od Wiktor Z Z, jaki polecasz mikrofon? No polecam mikrofon oczywiście G-Track i Samson Joe Mic. Oczywiście Joe Mic dla tak, taki za dwie stówy, no to dla takich trochę, wiesz, takich, co mają mniej pieniędzy albo mniej widzów, a G-Track dla tych, co już naprawdę mają dużo widzów, powiedzmy Rezi. Ale nie no, niektórzy, znam ludzi, którzy mają dwieście subów i mają już G-Tracka. Ale dobra. Y, y, o, Wiktor Z Z znowu. Podasz paczkę modów? No, Arex Pack. Świetnie. Kolej i znowu Wiktor Z Z, dasz mi kod do Camtasia Studio. Napisz sobie na YouTubie, jak mieć Camtasia Studio za darmo. To jest proste. Yy, dobra, teraz pan Sęk zadał pięć pytań. Pierwsze, zespół Psy czy Justin Bieber? Psy. Jezu, przecież to jest chyba logiczne. Kto lubi Justina Biebera z chłopaków? Nie no, może ktoś tam lubi. Nie będę obrażał, nie, nie obrażam. Zrobisz więcej unboxingów. Mm, nie mam, nie mam pieniędzy. I jakoś nie, niedługo będzie właśnie unboxing Joe Mike'a. Ale to tam po dwudziestym drugim lipcu. Dobra. Y, Skype czy Facebook? Skype. O, o wiele bardziej wolę Skype'a od Facebooka. Nie lubię Facebooka, bo, na, no bo Skype dla mnie to jest to samo, tylko że po prostu tam nie ma gier, ale za to można gadać. I to bez kamerki. Wiem, że na Facebooku da się z kamerką gadać, ale blablabla. Nieważne, wolę po prostu Skype'a. Y, kolejne pytanie od pana Sęk. Nike czy Adidas? I Nike i Adidas lubię, ale wolę Nike.
Dobra, teraz pytania od, od Kolos Gameplay. Trzy pytania. Czy będzie funny moments? Moments. Wiem, że napisał, czy będzie funkcjonować momentu, ale dlatego, że on pisał na tablecie, to tam jest autokorekta i jak mu zrobiło. A chciałem napisać, czy będzie funny moments. Fo-, moments. Yy, kolejne pytanie, jaki masz telefon? Yy, mam telefon Asus. Trzecie pytanie, co lubisz robić? Grać w nogę. Świetnie. Dobra. Mm, funny, co czuję? H G I. Nagrasz, nagrasz Lola albo Smite? Nie, bo nie lubię Lola, nawet nie wiem, co to jest Smite, ale chyba, chyba nie. Mhm, dobra. Patrz, jak się nagrywa, czekajcie, bo... Włączyłeś? A, dobra. Wiktor Z Z. Jak chodziłeś do pierwszej klasy, to miałeś osiem lat? Nie, ponieważ urodziłem się w wakacje, więc jak minęła pierwsza klasa, to były wakacje, ja dwudziestego drugiego lipca dopiero miałem ósme urodziny, więc nie. Nie, nie, nie. I ostatnie, Rico, co lubisz robić w wolnych chwilach? Grać na kompie i grać w nogę. Dobra, więc pytań to na tyle, ziomeczki. Musiałem to nagrać szybko, bo zauważyłem, że wy mnie już unsubujecie, bo nie nagrałem dla was tego Q and A, więc teraz yy, właśnie widzimy się na dworze. Pam!
Siemaneczko, witajcie. Jesteśmy już na krótkiej, tak jak mówiłem, i robimy pierwsze wyzwanie, czyli muszę podejść do mojego okna i powiedzieć: kurwa moje pole. Nie powiedział, nikt nie powie, ten kto napisał ten komentarz nie powiedział, że mam krzyknąć, ale że mam być w środku domu, dlatego kurwa moje pole. No dobra. I zaraz ostatnie wyzwanie, czyli zjemy lód. Okej, więc zjemy wodę. Nad tym pytaniem trzeba trochę, wyzwaniem trzeba pogłówkować. Lód to też woda, więc jemy lód. W pewnym sensie. To jest woda. No dobra. Ale zimne. Dobra.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy.
As explosions broke in the sky, all that I needed was the one thing I couldn't find, and you were there at the turn, waiting to let me know. We're building it up. Building it